Schyłek lata, moi drodzy. Nie ma co się oszukiwać, wakacje dobiegły końca, ale są takie miejsca, które żyją własnym życiem. Tutaj czas płynie zupełnie inaczej, podobno trochę wolniej. Witajcie w Młynie Klekotki. Jesteśmy w takim miejscu, które jest celem samym w sobie. Tutaj dookoła nie ma jakichś wielkich atrakcji, dużego miasta, nie odbywają się żadne targi. Po prostu wszyscy przyjeżdżają do Młynu Klekotki. Właśnie, dlaczego? Moi drodzy, to jest miejsce, które było mi polecone kilkanaście razy przez różne przyjaciółki przez ostatnie 5 lat. Przyjdź do Młynu Klekotki, wypoczniesz, świetnie zjesz, będzie naprawdę sielsko. No właśnie, sielsko. Boję się, że to jest to słowo, którego będę dzisiaj nadużywać. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy w hotelu Młyn Klekotki.
Ja się nazywam Dorota Szelągowska i mam u Państwa rezerwację, mam nadzieję.
Tak, zgadza się. Mamy dla Pani przygotowany pokój 34 we dworze. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję również.
Będzie dworsko, moi drodzy. Podoba mi się już tutaj. Zwykle jesteśmy przyzwyczajeni, że w hotelu mamy duże foyer, recepcję i gdzieś na górę wchodzi się do poszczególnych pokoi. W Młynie Klekotki jest zupełnie inaczej. Tutaj właściwie rolę tego foyer spełnia ten olbrzymi teren. Już tutaj od razu możemy zobaczyć, że wszędzie jest pełno małych zakamarków, uroczysk, gdzieś tam płynie woda, szumi strumień, gdzieś kręci się koło młyńskie. Jest naprawdę pięknie. W dodatku Młyn Klekotki to nie jeden obiekt, jeden hotel. To kilka małych budynków, które kryją w sobie tajemnice. My teraz przejdziemy do dworu. Przytulne, pastelowe wnętrza, dużo takich elementów naturalnych, dywany, meble, lampy. Są nawet papierowe lampy, w których mamy jakieś takie zatopione źdźbła trawy. Zresztą trawy we wszelkiej formie występują nawet na metaloplastycznych elementach balustrady. Zapowiada się ciekawie. A więc tak, moi drodzy, wygląda pokój deluxe w Młynie Klekotki, w dworze Młynu Klekotki, bo jak wiecie, jest tutaj kilka budynków. Naturalne, pastelowe kolory, naturalne materiały, drewno i takie meble, które właściwie nie są jakieś zadziwiające, ale po prostu proste. I prostota w tym pokoju naprawdę działa in plus. Mamy też tutaj takie bardziej wykombinowane detale, jak podświetlane wnęki, czy też podświetlane belki. Zresztą zobaczcie, że belki doskonale tutaj widać i mimo tego, że ten budynek nie jest wcale stary, tak jak reszta zabudowań, to sprawia takie wrażenie. W Młynie Klekotki możemy spać na jednych z najbardziej luksusowych łóżek na całym świecie. Na pewno spotkaliście się z nazwą firmy Hästens. Oni są znani z takiej Biało-granatowej kratki. To są łóżka, które kosztują kilkadziesiąt tysięcy złotych, podobno nawet są takie za 200-300. Jestem bardzo ciekawa. Test łóżka dzisiaj jest ekskluzywny, moi drodzy. No, jest wygodnie. Być może nie będę już dzisiaj wstawać z tego łóżka. Mogę od razu podsumować, że to jest pokój, który rzeczywiście wygląda na wygodny w użytkowaniu. Mamy miejsce do tego, żeby usiąść, telewizor, bardzo wygodne łóżko, no i wygodne kanapy. No dobra, wstajemy. Łazienka jest do obejrzenia. To jest łazienka, w której nie tylko możemy dokonać ablucji, ale na pewno odpocząć. A o to chodzi w spa. No dobrze, to teraz sprawdzimy, jak wygląda reszta pokoi, żebyście mogli sobie, jak będziecie tutaj jechać, spokojnie wybrać, który jest najlepszy dla Was. Słoneczny dwuosobowy pokój deluxe i tak trochę wiejsko nawet jest. Nie wiem, dlaczego słowo wiejsko ma takie pejoratywne znaczenie. Dlatego, że tutaj oznacza po prostu, że jest przytulnie. A mówiłam, że będę nadużywać słowa przytulnie i sielsko. Ręcznie tak wyglądają przynajmniej malowane łóżka. Też mają taki kształt, że przypominają nam takie, które stały w jakiejś wiejskiej chacie. Natomiast, moi drodzy, chyba na głowę bije wszystko oldschoolowy telewizor. <laughs> Już zapomniałam, jak wygląda taki wielki kineskop. Naprawdę miło sobie czasami przypomnieć. Jesteśmy w hotelu trzygwiazdkowym, a tak naprawdę te normy trzygwiazdkowe wcale nie zakładają jakichś strasznych luksusów. Tutaj tak naprawdę na moje oko są przynajmniej 4 gwiazdki. Podoba mi się, że mamy tutaj drewnianą podłogę. Co prawda w moim pokoju był dywan, który trochę ocieplał wnętrze. Tutaj już mamy gołe deski, ale to jest też bardzo przytulne. Poza tym zwróćcie uwagę jeszcze na jeden szczegół. Tutaj nie tylko mamy zieleń za oknem, ale taki jakiś mini ogródek umieszczony pod oknem. Taki pomiędzy kamieniami rosną jakieś rośliny, ale moi drodzy, oczywiście zieleń za oknem jest chyba najbardziej spektakularna. Więc idziemy dalej zwiedzać przez tą zieleń do poszczególnych budynków. Te schody, które wyglądają od góry bardzo klasycznie, kryją przed nami małą niespodziankę. To są te betonowe podstopnie, które nie zostały usunięte. Właściwie taki dowód na to, że w tym nowoczesnym trendzie pokazuje się rzeczy, które normalnie kiedyś ukrywaliśmy. Budynek dworu jest chyba, można tak powiedzieć, najbardziej komercyjnym budynkiem w Młynie Klekotki, bo to właśnie tutaj znajduje się, tadam, sala konferencyjna. Ale jeżeli myślicie, że tutaj jest jakaś taka zwykła sala konferencyjna, to jesteście w błędzie. Zwróćcie uwagę na mnogość materiałów. Tutaj się idealnie nowoczesność łączy z taką tradycją, którą mamy w reszcie budynku. Genialna jest ta drewniana ściana. Jest taka tapeta bardzo droga i bardzo modna w tej chwili, która imituje właśnie drewno w różnych kolorach. A tutaj chyba tańszy sposób i bardziej efektowny. Do tego betonowy sufit, który jest podświetlony mnóstwem lamp. On też wygląda niesamowicie. Myślę, że też wieczorem musi być tutaj fajnie.
A ja, moi drodzy, w tej chwili stoję na rzece. Tutaj pod spodem przepływa rzeka, a mamy po prostu kawałek szklanej podłogi. Zresztą w ogóle podłoga w całej sali jest niesamowita. Ona się składa z takich małych, drewnianych, zgrzebnych kawałeczków. Tak, zgrzebnych, to jest bardzo dobre słowo. Tutaj taką prostą formę połączono z taką podłogą, która przypomina bardzo surowe drewno, z surowymi zasłonami. Na pewno zwróciliście uwagę na te półokrągłe okna. One dają bardzo dużo światła. Wiecie co, ja w ogóle nie sądziłam, że kiedykolwiek będę z takim entuzjazmem mówić o sali konferencyjnej, ale stało się. Brawo dla Młynu Klekotki. A tuż przy sali konferencyjnej, nie tylko na konferencyjnych gości, czeka poczęstunek. Możemy go spożyć na przykład na tej werandzie. Tutaj jest też niesamowita podłoga, już zupełnie inna. Płytki są wypalane w piecu, takim samym sposobem jak cegły. Zresztą cegły też tutaj mamy, takie zupełnie surowe, ale tak naprawdę chyba największe wrażenie robi ten sufit. On jest ręcznie malowany na wszystkie kolory. Sufit, dywan, ta podłoga, cegły, to wszystko dodaje takiej przytulności temu pomieszczeniu. Ale tutaj, moi drodzy, nie jest jakoś specjalnie rustykalnie. Pamiętajcie też, że największą ozdobą tego pomieszczenia jest chyba ten widok z okna. Hotel Młyn Klekotki powstał w 2000 roku, ale szybko okazało się, że jest za mały, żeby pomieścić wszystkich zainteresowanych, którzy zaczęli tutaj zjeżdżać z całej Polski. I dlatego zostały wbudowane nowe budynki, między innymi recepcja i właśnie budynek dworu. Zauważcie, że nie jest wcale łatwo wbudować budynek, który jednocześnie byłby nowoczesny, ale też nie straciłby sielskości. I to się właśnie udało. Tutaj zarówno mamy cegłę, jak i mur pruski. W końcu jesteśmy na Warmii i Mazurach, ale mamy też duże przeszklenia i mimo, że na przykład sala konferencyjna od wewnątrz wygląda bardzo nowocześnie, z zewnątrz zupełnie nie sprawia takiego wrażenia. No i z zewnątrz możemy też zobaczyć, jak niesamowicie wygląda ta rzeka przepływająca pod budynkiem. Mnóstwo tarasów, miejsc do siedzenia, jakichś takich zacisznych mini ogródków. Naprawdę jest tutaj magicznie. Mówi się, że hotel Młyn Klekotki powstał z pasji właściciela. No ale co zrobić, jeżeli właściciel ma dwie pasje? Nie tylko sielskość, slow food, ale jeszcze gdzieś tam się wkrada orient. Otóż słuchajcie, wystarczy stworzyć bardzo nowoczesny, orientalny, japoński budynek i obudować go w stodołę. To jest jedyny taki obiekt nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Zresztą zwróćcie uwagę, to jest niesamowita bryła, niesamowita sylwetka. Ta chyba najdroższa stodoła w Polsce. Dobra, zobaczmy, co nas czeka wewnątrz.
To miejsce ma niesamowitą, unikatową konstrukcję. Mamy tutaj wiele materiałów. Jest beton, jest szkło. Doskonale widzimy szkielet schodów. Zresztą zobaczcie, w jak nieoczywisty sposób te schody zostały zaprojektowane. Można się tutaj zgubić, kiedy jesteśmy pierwszy raz. Z zewnątrz widzieliście drewnianą konstrukcję starej stodoły. Powiem wam, że podobno kiedy tutaj została przyprowadzona pewna pani jakiś miesiąc przed otwarciem i powiedziano jej, że za miesiąc otwiera się właśnie Sento Spa. Ona powiedziała, jak wy zdążycie rozebrać tą stodołę? Oczywiście tej stodoły nikt nie zamierzał rozbierać. I ona kryje w sobie tę perełkę architektury, bo chyba można tak powiedzieć. Właściwie nieważne, w którą stronę odwrócimy wzrok, to nas zaskakują jakieś rozwiązania architektoniczne. Ten sufit jest niesamowity, słuchajcie. On jest od tej starej stodoły. I w połączeniu z tą całą nowoczesnością tutaj wewnątrz mamy takie dziwne wrażenie, co to jest. Poza tym lampy są zawieszone też w przedziwny sposób. Niby gdzieś tam mają swój początek w ścianach, ale to na belkach zawieszone są ich kable, dzięki temu są rozmieszczone w całym tym pomieszczeniu. Wejścia do poszczególnych gabinetów, kapsuł też nie mają normalnych klamek. Tam łapiemy za wnękę po prostu. Zresztą te całe kapsuły, o których mówię, są porozmieszczane w przedziwnych formach. Te ściany wyłożone kaflami tak łamią tę przestrzeń, przecinają ją. Tu są wszędzie bryły geometryczne i wchodząc tą plątaniną korytarzy, tymi mostkami kapitańskimi, właściwie nie wiemy, gdzie dojdziemy. W tym gabinecie właśnie skończył się zabieg masażu w pianie. Tutaj widzimy pozostałości. To jest taki katafalk troszeczkę. Słuchajcie, niesamowity pomysł jest z tymi kuleczkami. Ja je pamiętam z dzieciństwa, z lat 80. One rzeczywiście trochę są takie yin-yang. Natomiast cały ten gabinet zupełnie nie przypomina takich typowych gabinetów spa. Tutaj właściwie możemy powiedzieć, że jest taka chłodna atmosfera. Mamy podświetlenia dosyć zimne w podłodze i w suficie. Te linie tak przecinają te wszystkie ściany. A przez okna możemy zobaczyć fragmenty starej stodoły. Do tego troszkę orientu. W Sento Spa prawdziwie japoński rytuał, czyli masaż shiatsu, który pobudza najważniejsze punkty w moim ciele. Zwróćcie uwagę, jak inny jest ten gabinet od tego, w którym byliśmy wcześniej. Te wszystkie gabinety różnią się formą. W tym na przykład najważniejszy jest chyba ten podświetlany sufit, który sam w sobie jest wielką lampą. Okna są na bardzo małej przestrzeni. Tutaj też jest niewiele rzeczy. Tutaj ma być spokój, taki bardzo holistyczny wygląd, można powiedzieć. Ale widziałam też jeden gabinet, który ma kształt litery L. On jest z wanną, drewnianą ścianą i niesamowicie przez duże przeszklenia możemy zobaczyć dokładnie, jak wygląda od wewnątrz ta drewniana konstrukcja stodoły. Na pewno Sento Spa jest miejscem, które na architektonicznej mapie Polski będzie bardzo mocno zaznaczone. Natomiast ja teraz chwilę odpocznę przed dalszą wędrówką po Klekotkach.
Muszę przyznać, że osoba, która zaprojektowała tereny zielone hotelu Młyn Klekotki, wykonała kawał dobrej roboty. Kiedy wyjeżdżamy do spa, chcemy po prostu odpocząć i w momencie, kiedy mamy bardzo dużo małych zakątków, jakieś tarasiki, pięknie zaprojektowane ogródki, możemy się tam zaszyć, poczytać książkę, to jest to dla nas naprawdę wybawienie. Natomiast Młyn Klekotki to nie tylko tereny zielone, które cieszą nasze oko, ale to też dbanie o ekologię. Stare urządzenia młyńskie zostały wykorzystane do mini elektrowni wodnej, która wytwarza elektryczność na potrzeby hotelu. Oprócz tego mamy też lampy solarne i własną oczyszczalnię, oczywiście ekologiczną. To jest bardzo duży plus takiego hotelu, bo wiadomo, że hotel to jest zawsze obiekt, który naprawdę pożera mnóstwo energii. Za moimi plecami serce Młyna Klekotki, to znaczy sam Młyn Klekotki i dom młynarza z XVII wieku, moi drodzy, czyli nieźle go odnowili. Odnalazłam kolejny uroczy zakątek, no bo przyznajcie, czy otoczenie domu młynarza nie jest piękne. Tutaj nie tylko są pokoje, nie tylko jest sala kominkowa, ale jeszcze mieści się winiarnia. Ta stara klatka schodowa jest naprawdę zachwycająca. Na przykład balustrada, pięknie rzeźbiona, bardzo dobrze odnowiona, także nie straciła duszy. Ale moi drodzy, chyba najbardziej zachwycający jest ten stary, oryginalnie zachowany sufit, ręcznie malowany. Cacko. To jest pokój o standardzie deluxe, czyli takim samym standardzie jak pokój, który oglądaliśmy w dworze, ale jak widzicie, zupełnie się różni. Tutaj jednak czujemy tę historię tego budynku. Bardzo podoba mi się ilość okien. To jest jasny pokój, mimo tego, że już słońce trochę zachodzi, to jednak czujemy tą przestrzeń za oknami. Podobają mi się meble art deco. Taki mamy stołek, taką mamy szafę, taki mamy też stolik. Natomiast nie do końca jestem przekonana do tej metaloplastyki. Nie wiem, czy te wzory wieńczące wezgłowie łóżka mi się podobają, chociaż materiał, z którego zrobiony jest baldachim, jest bardzo przyjemny. Te ozdoby z bluszczu też nie do końca są w moim guście. Tak samo jak te fotele, czyli mamy tutaj część rzeczy dla mnie na tak, część rzeczy dla mnie na nie. Ale chyba o to w tym wszystkim chodzi. Natomiast na pewno ten pokój ma klimat. Tuż obok młyna i domu młynarza znajduje się stara stajnia. To jest jeden z dwóch budynków, które tutaj były, kiedy zaczął budować się hotel Klekotki. Zwróćcie uwagę na tą przepiękną fasadę, która jest zrobiona ze starej cegły, obrośnięta roślinnością. Rolę zadaszenia nad tym tarasem pełni bom z żaglem. Bardzo fajna konstrukcja. W środku kryje się restauracja, ale do niej pójdziemy później i oczywiście pokoje, które odwiedzimy teraz.
A oto i przed nami apartament stajenny, chyba można tak powiedzieć. W końcu znajduje się on w budynku starej stajni. No i musicie przyznać, że jest dużo bardziej nobliwy niż te wszystkie pokoje, które widzieliśmy do tej pory. Ciemne, masywne meble, lampy typu Tiffany. No ta kanapa jest dużo lżejsza, tak samo jak tapeta, która jest na ścianie. Ona wygląda, jakby była ręcznie malowana. Podobają mi się okna w tym pokoju. One co prawda są dosyć niskie. Widzieliśmy je zresztą od tamtej strony. Bardzo ładnie wyglądały na tej fasadzie pokrytej bluszczem, ale są drewniane i rzeczywiście dają takie poczucie starości tutaj. A lubimy to, kiedy jesteśmy w takich starych pomieszczeniach. Tradycyjnie mamy również dywany, drewnianą podłogę, natomiast należy zwrócić uwagę na ratanowe elementy, nie tylko lampę, ale te, które zasłaniają kaloryfery. Ja lubię, kiedy takie elementy jak kaloryfery są ukryte, chyba że są naprawdę designerskie i fajne. W tym pomieszczeniu ta osłona jest ciemnego koloru, ale widziałam, że w sypialni jest już dużo jaśniejsza, jak cała sypialnia. To chyba ze sprawą żółtego koloru, który jest na ścianach, bo mamy tutaj tylko jedno małe okno. Całe pomieszczenie jest niewielkie. Zmieściło się tutaj oczywiście dwuosobowe łóżko z tymi dziwnymi metaloplastycznymi ozdóbkami. Bardzo ładne biurko i fotel. Moi drodzy, dobrze wiecie, do czego służy fotel w sypialni. Do tego, żeby móc gdzieś rzucić ubrania. Tutaj mamy jeden na męskie, jeden na damskie i wszystko jest w porządku. Dobra, chodźmy jeść. W budynku stajennym mamy kolejną piękną klatkę schodową, co prawda w innym klimacie niż ta w domu młynarza, ale nadal zachwycająca. Dywany zarówno na schodach, jak i arrasy wiszące na ścianach. Z tego przedsionka nie tylko wchodzi się na górę, tam gdzie są pokoje, ale też to jest właśnie wejście do restauracji.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Proszę Państwa, to jest szef kuchni, pan Mirosław Andrzejewski.
Przygotowałem osobiście dzisiaj dla Państwa tatar z pstrąga, wędzonego na miejscu.
Ale cudownie, ten dym się jest wędzony naprawdę bardzo. Szanowni Państwo, w imieniu Państwa zjem go ja. Tak możemy zrobić, tak?
Oczywiście życzę smacznego i miłego pobytu.
Bardzo serdecznie dziękuję. Mimo tego, moi drodzy, że szef kuchni pojawił się tutaj z prędkością meteorytu, to to jest restauracja, która propaguje ideę slow food. Czyli wszystko jest przygotowywane na miejscu z wielkim pietyzmem, powinno być też jedzone, myślę, bardzo powoli. Oprócz tego oni wszystkie produkty biorą od lokalnych dostawców, ale też możemy sobie złowić rybę na przykład w pobliskim stawie. No ja tego pstrąga tutaj nie złowiłam, ale przynajmniej mogę go skonsumować i sprawdzić, jak smakuje.
Nie tylko jakość tego jedzenia sprawia, że ma się ochotę je długo jeść, ale też okoliczności przyrody, w których przyszło nam je spożywać. Piękny kominek. Tak, moi drodzy, mówiłam, że już się kończy sezon powoli, więc to ciepło jest bardzo przydatne. Mamy tutaj podłogę też z takich kafli wypalanych w piecu. To jest weranda, mamy tutaj duże przeszklenia, ale nawet wieczorem to światło, które odbija się w oknach, sprawia, że jest tutaj bardzo przyjemny, magiczny klimat. Na zakończenie wieczoru, po tym jak już zjem, mam pewien plan, ale do niego będę musiała się jeszcze przebrać. To będzie dla Was niespodzianka. Zostawię Was z tym na razie. Jak Wam się podoba zakończenie dnia w takich okolicznościach przyrody? Przyznam, że mi bardzo. Tego jeszcze chyba nie mieliśmy w naszych programach hotelowych. Moi drodzy, to jest kolejny zakątek na zewnątrz hotelu Młyn Klekotki. Bardzo przyjemny zakątek. Gdzieś tutaj się czerwienią liście, widać, że zmienia się pora roku. Temperatura też nie jest jakaś wybitna w nocy, ale to podgrzewane jacuzzi naprawdę działa bardzo, bardzo przyjemnie. Ono zresztą jest otwarte nawet w zimie i tutaj można się spokojnie wykąpać. Mi tylko brakuje jakiegoś towarzystwa, bo ono jest czteroosobowe. No ale dziś muszę się zadowolić po prostu kieliszkiem wina. To ja już się z Państwem na dzisiaj żegnam. Dobranoc. Dzień dobry Państwu. W Młynie Klekotki głód mnie po prostu zrzucił z łóżka, ale jak widać śniadanie przygotowane. Natomiast wszystko jest w takim znowu sielskim wykonaniu, wystroju. Słuchajcie, to jest chleb, który jest tutaj wypiekany. To będzie takie moje wiejskie śniadanie w Młynie Klekotki. Twarożek, chleb i pomidory. Od samego rana rozpływam się nad architekturą krajobrazu w Młynie Klekotki. Znowu się rozpływam. Ale wiecie co, zastanawiam się, patrząc na te wszystkie miejsca i na to, jak są ważne. Takie na przykład przyrestauracyjne ogródki, czy inne zaciszne kąciki. Jak to miejsce wygląda zimą? Bo jednak wtedy przechodzenie z tego jednego budynku do drugiego staje się chyba trochę bardziej kłopotliwe niż teraz. No dobra, ale skupmy się na jedzeniu. Otóż okazuje się, że nie tylko chleb jest tutaj wypiekany, tutaj jest w ogóle takie mini ekologiczne gospodarstwo, moi drodzy. Są szklarnie, są warzywa gdzieś zasadzone nad jeziorem, ale na przykład jeżeli chciałabym do tego twarożku dobrać sobie szałwię albo oregano, to wystarczy, że się odwrócę, zrobię tak i już mam pyszne oregano. Tutaj wzdłuż tych okien werandy są po prostu zioła, które możemy sobie użyć i które na pewno używa też kuchnia do przygotowywania tych wszystkich potraw. To, co dodaje smaczku temu śniadaniu na tarasie, jest też woda. Słyszycie ją na pewno od początku. Nie tylko fontanna, którą widać na pierwszym planie, ale też śluza. Tam jest koło młyńskie ze starego młynu. Bajka.
Szanowni Państwo, przedstawiam Irminę Wróbel, dyrektor hotelu Młyn Klekotki oraz Sento Spa. I z największą przyjemnością ogłaszam, że ten oto obiekt znalazł się wśród najpiękniejszych hoteli w Polsce według DOMO Plus. Wręcz od razu dyplom, a potem wyjaśnię dlaczego.
Dziękuję bardzo. Jestem bardzo mile zaskoczona.
Muszę przyznać, że bardzo wiele osób mówiło, żebym przyjechała do Młyna Klekotki, dlatego że tu jest niesamowicie. Ja dopiero przyjechałam tutaj z kamerą i z całym programem, ale rzeczywiście wiem, czym się zachwycali. Tutaj czas płynie zupełnie innym rytmem. Chapeau bas dla tego, kto projektował teren, dlatego że niesamowite są te zakątki, ta roślinność, to wszystko. Ale najbardziej podoba mi się to, że spa już przestało być miejscem, do którego wyjeżdżają kobiety, żeby uciec gdzieś od szarej codzienności, tylko spokojnie mogą wziąć ze sobą swoich mężczyzn, dlatego że w Sento Spa macie zabiegi dedykowane właściwie tylko mężczyznom, takie specjalne pakiety dla nich, nie tylko dla kobiet.
My chcemy wprowadzić coś innego, innowacyjnego na rynek polski i chcemy pokazać również, że mężczyźni też mogą korzystać ze spa i dlatego między innymi głównie ukierunkowane zabiegi i różne rytuały, które są inspirowane kulturą japońską, będą dedykowane mężczyznom.
W Młynie Klekotki udała się też taka rzecz, która właściwie nie udała się chyba jeszcze nikomu przed wami, przynajmniej nie widziałam tego. Połączenie kultury japońskiej i takiej absolutnej sielskości i wiejskości. Śmiałam się, że to wystarczy obudować po prostu coś bardzo nowoczesnego w starą stodołę i wszystko gra. Tak więc wielkie, wielkie gratulacje naprawdę i myślę, że tutaj wrócę. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ten cieplutki pakunek, który dzierżę pod pachą, to są, moi drodzy, chleby. Wypieczone tutaj przez dziadka Miotka, uroczego człowieka. On przez całą noc robi zakwasy po to, żeby różne smaki chlebów mogły wyjść z pieca, który jest pod starym, pięknym dębem. Genialna rzecz, bo nie tylko można się nauczyć piec chleb, ale jeszcze można coś dobrego przywieźć do domu. Was zapraszam na nasz fanpage oraz na stronę DOMO Plus, tam znajdziecie blog. A my widzimy się pewnie gdzieś w Polsce, w kolejnych hotelach. Do zobaczenia.